Witam wszystkich bardzo serdecznie na piątej sesji Rady Powiatu Chojnickiego. Bardzo serdecznie witam przybyłych radnych, przybyłych gości, gości sprawozdawców, dyrektorów, kierowników jednostek organizacyjnych Starostwa Powiatowego w Chojnicach, przybyłych gości oraz bardzo serdecznie witam media. Szanowni Państwo, otwieram piątą sesję Rady Powiatu Chojnickiego. Obecnych dziewiętnastu radnych, a więc stwierdzam kworum. Szanowni Państwo, bardzo proszę wszystkich o powstanie. Mamy jedną osobę, która, którą bardzo serdecznie witam w składzie Rady. Złoży Pan teraz obietnicę, złoży Pan ślubowanie. Szanowni Państwo, stosownie do artykułu dwudziestego ustęp pierwszy ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym radny przed objęciem mandatu składa ślubowanie. Odczytam rotę ślubowania. Przypominam, że ślubowanie może być złożone z dodaniem zdania tak, tak mi dopomóż Bóg. Rota ślubowania. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej.
Tak mi dopomóż Bóg.
Ślubuję.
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 Dziękuję. Witamy w naszym szeregu. Kolejność nie jest najważniejsza, wszystko jest zgodnie. Szanowni Państwo, kolejny punkt, wprowadzenie ewentualnych zmian do porządku obrad. Czy są uwagi do porządku? Jeżeli nie ma, kolejny punkt, punkt czwarty, przyjęcie protokołu z czwartej sesji Rady Powiatu Chojnickiego. Czy są uwagi do protokołu? Jeżeli nie ma, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z czwartej sesji Rady Powiatu Chojnickiego, proszę o podniesienie ręki. Widzę, widzę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Jest pan Redzimski. Od tego momentu obradujemy w dwudziestoosobowym składzie. Szanowni Państwo, punkt piąty, sprawozdanie starosty z działalności zarządu powiatu między sesjami. Panie starosto, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, odbyło się jedno posiedzenie zarządu dzisiaj, na którym przyjęliśmy autopoprawki do projektu uchwały, ale to w trakcie sesji poinformuję Państwa o tym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie starosto.
Punkt szósty. Sprawozdanie z działalności komisji. I bardzo proszę, pan Aleksander Mrówczyński.
Oj, samochód.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Szanowni Goście. Między sesjami odbyły się trzy posiedzenia. To jest dwudziestego czwartego lutego w C K Z I U, dziesiątego marca w Liceum w Czersku i dwudziestego czwartego marca w Powiatowej Bursie. Komisja wypracowała odnośnie pierwszego spotkania wnioski, między innymi trzy wnioski, między innymi Komisja Edukacji wystąpiła do dyrektora szkoły za całokształt do zarządu pracy w Liceum w Czersku, dla dyrektora. O, i tu była drobna pomyłka, może dosyć duża, o nagrodę ministra edukacji, a nie odznaczenie. Otrzymaliśmy odpowiedź, że, że będzie to rozważane w powiecie, mianowicie poprzez Wydział Edukacji. Temat drugi to nawiązanie pilnej współpracy, wniosek, przepraszam, samorządu powiatowego z samorządem gminnym w dziedzinie kreowania systemu edukacji na terenie powiatu chojnickiego. Ten wniosek y, zaproponował jeden z dyrektorów czerskich szkół, bo na to spotkanie y, zaprosiłem dyrektorów czerskich szkół. Y, zarząd przyjął do wiadomości ten wniosek, a to kreowanie oświaty to od przedszkola aż po szkołę ponadgimnazjalną. Myślę, że bardzo, bardzo ciekawy wniosek. Następnie byliśmy na spotkaniu, na posiedzeniu komisji w C K Z I U i tutaj zapadł wniosek rozważenia możliwości powstania drugiego etatu doradcy metodycznego przy tej jednostce. Odpowiedź, że rozważa się możliwość powołania takiego doradcy w przyszłym roku szkolnym. Na tym posiedzeniu przedstawiono także, to właściwie główny punkt dotyczył rynku pracy i kierunków kształcenia zawodowego z udziałem dyrektorów szkół zawodowych. Odbyła się to narada i dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy. Wniosku nie podano, lecz komisja widzi potrzebę działania w tym temacie, dosyć pilne potrzeby w temacie bardzo ważnym, przy współpracy właśnie wspomnianej jednostki, czyli, czyli między innymi dyrektorów szkół zawodowych, także, także Biura Pracy, a także Powiatowego Powiatowej Rady Zatrudnienia. dwudziestego czwartego marca, czyli dwa dni temu, komisja obradowała w Bursie Powiatowej z tematem wiodącym dotyczącym inicjowania działań zmierzających do rozwoju edukacji ekologicznej. W części posiedzenia komisji udział wzięli członkowie Komisji Rolnictwa z przewodniczącym panem Andrzejem Sabiniarzem, za co pięknie dziękujemy. Pan dyrektor Bursy zachwycił komisję, jedną i drugą, działaniami, jakie podejmował, podejmuje w tym temacie ekologicznym. Między innymi mogę zareklamować taką oto zbiórkę elektrośmieci, prawda? Ja dowiedziałem się i zapewne chyba wszyscy z nas uczestnicy tego spotkania, że zbiórka elektrośmieci na terenie Bursy to nie jest jednodniowa zbiórka, to jest zbiórka od ósmego kwietnia do trzydziestego kwietnia. W godzinach od dziewiątej do dwudziestej, w piątki od dziewiątej do siedemnastej. Jeszcze można prezencik otrzymać drzewko. Także tutaj akcja przepiękna, zresztą jak pięknie wygląda też jednostka nasza powiatowa Bursa dzięki dbałości pana przede wszystkim dyrektora tej placówki. Komisja zaproponowała pod koniec opracowanie apelu, prośby do mieszkańców powiatu chojnickiego, dwie komisje połączone wraz z panem dyrektorem Bursy. Apel, prośba o działania, podjęcie działań proekologicznych. Ten apel zostanie przez przygotowany i przedstawiony na Radzie Powiatu w najbliższym czasie, po czym z takim apelem wystąpimy do mieszkańców powiatu chojnickiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy komisja rewizyjna obradowała w okresie między sesjami?
Komisja rewizyjna nie obradowała i nie przeprowadzała kontroli w okresie między sesjami. Będzie, <clears throat> kontrola odbędzie się w najbliższych dniach po dzisiejszej sesji. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo. Proszę pan Jarosław Schumacher.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Komisja Kultury Sportu w dniu szesnastego marca o godzinie trzynastej w urzędzie, odbyła się w Urzędzie Miasta Chojnic. Dyskutowano na temat sprawy finansowania imprez sportowych na szczeblu powiatu. Odpowiedni protokół otrzymano, co można do wglądu będzie w biurze, biurze Rady. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pan Leszek Zawadzki.
Komisja Infrastruktury i Transportu obradowała w dniu wczorajszym. Tematy omawiane były zgodnie z programem, jaki jest zaplanowany. Poszerzone było o informację Złożoną przez dyrektora Wydziału Bezpieczeństwa i Zarządu Kryzysowego Andrzeja Nogala. Wszystkie tematy, które były omawiane, wszystkie sprawy zostały przez komisję pozytywnie zaopiniowane. Dziękuję.
Bardzo proszę, pan Andrzej Sabiniarz.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Komisja Rolnictwa i Ochrony Środowiska odbyła swoje posiedzenie w dniu dwudziestego czwartego marca. Podczas komisji gościliśmy pana Andrzeja Dolnego, kierownika Powiatowego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Chojnicach, który przedstawił nam strukturę organizacyjną tej jednostki i, i zakres działań Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Następnie y, udaliśmy się do y, Powiatowej Bursy w Chojnicach, gdzie wspólnie z Komisją Edukacji omówiliśmy kolejny punkt, który wynikał z naszego planu działań, mianowicie kontynuacja akcji Dni dla Ziemi, ponieważ tematyka ta była bardzo spójna z y, tematem, który właśnie Komisja Edukacji y, y, w tym dniu omawiała, y, z, czyli z zagadnieniami związanymi z ochroną środowiska, z edukacją ekologiczną. Dlatego postanowiliśmy tę część y, y, odbyć wspólnie z Komisją Edukacji. Za to bardzo dziękuję, a szczegóły już tutaj wszystkie pan Olek wcześniej przedstawił, także nie będę powtarzał. Omówiliśmy także materiały na dzisiejszą sesję Rady Powiatu. Dziękuję.
Dziękuję. I pani Małgorzata Kaczmarek, proszę.
Posiedzenie Komisji Zdrowia i Spraw Społecznych odbędzie się jutro o godzinie dziesiątej.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w takim razie przechodzimy do kolejnego punktu. Zgłaszanie interpelacji i zapytań radnych. Bardzo proszę. Pan Aleksander Mrówczyński, proszę.
Pierwszy się tam zgłaszał. No dobrze. Panie Przewodniczący, szanowni radni, szanowni goście. Pierwsza interpelacja. Wynika ona z, też z ostatniego posiedzenia Komisji Edukacji i braku jednoznaczności ze strony pana starosty w temacie dotyczącym najbliższych komisji konkursowych na dyrektorów szkół ponadgimnazjalnych. Czy zarząd podtrzyma taką wstępną podjętą decyzję, że w tych komisjach konkursowych nie będzie przedstawicieli rad, nie będzie radnych przedstawicieli Komisji Edukacji? Chcę powiedzieć, że nie pamiętam, jestem radnym trzeciej kadencji, żeby taka sytuacja się wydarzyła, mimo że zarząd liczył pięć osób w kadencji dwa sześć dwa dziesięć, panie starosto. To więc prosiłbym o więcej zaufania. Wszak rozumiem, że zarząd decyduje, gdyż w komisji konkursowej winno uczestniczyć trzech członków organu prowadzącego. Druga interpelacja W ostatnim czasie, na przykład na, na przestrzeni poprzedniej kadencji, czy tej początkowej, pytanie, ile razy organ prowadzący występował do ministra edukacji o nagrodę dla dyrektorów bądź nauczycieli szkół? Trzecia interpelacja. Czy zarząd w najbliższym czasie przewiduje podjęcie określonych działań dotyczących tematu mi bardzo cennego i drogiego, dotyczących rynku pracy, kierunków kształcenia w kontekście wcześniejszych moich wypowiedzi, w kontekście y, też konferencji, która odbyła się piątego marca? Odnoszę wrażenie, że nie została postawiona kropka nad i, a czas płynie. Czwarta interpelacja. W chojnickich szkołach podległych miastu, jak prasa uprzejmie przedstawia, będą podwyżki dla pracowników obsługi administracji. Czy w szkołach powiatowych przewiduje się takie podwyżki? Piąta. Dotyczy chojnickiego szpitala. Wszak czas płynie. W jakim czasie powstanie częściowo, inaczej parking odpłatny w części, w części przylegającej do szpitala, tylko w części, gdyż zgadzam się z tym, że nawet można zaparkować trzysta metrów od szpitala i jest trochę miejsca, ale nie każdy tam może zaparkować, bo jeśli wieziemy i mamy pilną potrzebę do szpitala osobę chorą, to wtedy jest problem i szukamy, objeżdżamy w koło. Wtedy samochody jak obrazki stają na polu obok lądowiska, stają na, zagradzają przejazd, straż miejska blokuje koła, a samochód stoi, stwarza się niebezpieczeństwo. Natomiast jeszcze raz powtarzam, wzorem szpitala poznańskiego, oddziału dziecięcego, gdzie miejsca nie ma, wkoło szpitala, ale na parkingu jest, bo jest częściowo tylko część parkingu odpłatnego. Na pół godziny, na godzinę, tylko część. Ja widzę to miejsce przy szpitalu chojnickim vis-a-vis wejścia, tam gdzie parkuje na przykład pan dyrektor Bona. Widzę, że w tym miejscu, wzorem Kościerzyny, jest możliwość wprowadzenia bramek dla tych trzy złotówkę za godzinę. O tym mówię już od dłuższego czasu, a czas płynie i temat nie jest rozwiązany. Mówię o częściowo odpłatnym, prawda? Nie jestem za tym, tak samo jak przy starostwie zresztą. Ale to jest inna kwestia. Mówię teraz o szpitalu. Dziękuję.
Dziękuję. Pani Krystyna Kijek, proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, drodzy goście. Mam dwie sprawy. Pierwsza, na jakim etapie jest realizacja interpelacji w zakresie poprawy bazy magazynowej w muzeum? W roku ubiegłym, w maju, zgłosiłam interpelację w sprawie poszerzenia bazy magazynowej Muzeum Historyczno-Etnograficznego imieniem Juliana Rydzkowskiego. Przypomnę, że muzeum w swoich zasobach posiada przeszło dwadzieścia sześć tysięcy muzealiów, a obecnie łączna powierzchnia magazynowa dla tych zbiorów wynosi tylko i aż sto siedemdziesiąt osiem metrów kwadratowych. Nie trudno sobie wyobrazić, jaka jest to skala problemu. Eksponaty potrzebują odpowiednich warunków do przechowywania, a muzeum nie posiada nawet własnej pracowni konserwatorskiej. Problem był poruszany w latach poprzednich zarówno na posiedzeniach Rady Muzealnej, jak i Towarzystwa Przyjaciół Muzeum, a ostatnio w bieżącym miesiącu, trzynastego marca, na posiedzeniu Rady Muzeum, a Towarzystwo Przyjaciół Muzeum w Chojnicach podjęło uchwałę popierającą starania muzeum o pozyskanie dziewiętnastowiecznego spichrza, który jest w najbliższym sąsiedztwie dotychczasowych baszt zajmowanych przez muzeum. Inwestycja w muzeum jest inwestycją na rzecz społeczeństwa. Wszystkie dziedziny życia są ważne, zarówno budowa dróg, szkół, ich modernizacja, jak i wspieranie instytucji kultury. Rolą muzeum jest przede wszystkim gromadzenie zbiorów w celu zachowania dziedzictwa przeszłości dla przyszłych pokoleń oraz upowszechnianie wiedzy o tym dziedzictwie. Były prowadzone rozmowy z właścicielem spichrzu zbożowego przy ulicy Staroszkolnej dziewiętnaście, który przylega do zabytkowych murów muzeum. Jego powierzchnia magazynowa to tysiąc czterdzieści metrów kwadratowych. Jest tam również winda wewnętrzna, natomiast rewitalizacja tego dziewiętnastowiecznego obiektu daje możliwość aplikacji o przyszłe środki unijne. W trosce o dobro naszego dziedzictwa kulturowego powinniśmy efektywnie dbać o poprawę warunków naszego muzeum. Może do partnerstwa zaprosić miasto Chojnice. Nie przegapmy tej szansy, bo drugiej w tym miejscu już takiej nie będzie. I druga sprawa, w trosce o nasz budżet powiatowy, który musi wytrzymać wiele, w tym realizację napiętych zadań inwestycyjnych, mam pytanie. Ile osób ubiega się o zwrot czterystu dwudziestu pięciu złotych od starostwa powiatowego nadpłaconej kwoty za wydanie karty pojazdu aut sprowadzonych z zagranicy? Jakiego rzędu są to pieniądze? Opłata była regulowana rozporządzeniem ministra infrastruktury, zaś w styczniu dwa tysiące szóstego roku Trybunał Konstytucyjny kolejnym ministerialnym rozporządzeniem zmniejszył opłaty za wydanie karty do siedemdziesięciu pięciu złotych. Chodzi o tę różnicę czterysta dwadzieścia pięć złotych. O zwrot starostwa, od starostwa mogą się osoby ubiegać po uprzednim postępowaniu sądowym o zwrot nadpłat. Dotyczy to aut rejestrowanych w latach dwa tysiące trzeci do dwa tysiące szóstego. W dwa tysiące szesnastym roku sprawa się przedawni, pewnie większość nie zdąży upomnieć się o swoje. Jaka jest to skala problemu w naszym powiecie? Dziękuję.
Dziękuję. Pani Teresa Kropidłowska, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Moja interpela- interpelacja dotyczy drogi powiatowej na ulicy Długiej w Łęgu, która ta droga ma otrzymać w tym roku nową nawierzchnię. Mam pytanie, czy zaplanowano remont kanalizacji deszczowej na ulicy Długiej? W tej chwili studzienki, które odprowadzają deszczówkę, nie zawsze spełniają swoją rolę. W czasie dużych opadów deszczu nie dają rady odprowadzać wody. Woda z tych studzienek jest wprowadzana rurami do rowu, który przebiega przez ogrody między ulicą Długą i Kościelną. W czasie obfitych deszczów, które zdarzają się coraz częściej, ogrody zamieniają się w jezioro. Zalewane są uprawy na działkach, woda podchodzi również pod niektóre domy. Prosiłabym bardzo o załatwienie tej sprawy, rozpatrzenie jej, zanim będzie nałożona nowa nawierzchnia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan Maciej Jakubowski, proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, w imieniu mieszkańców ulicy Łukowskiej w Czersku zwracam się z prośbą o pomoc w realizacji postulatów mieszkańców tej ulicy, a dotyczy ona budowy pieszojezdni. Zwracano się już z wnioskiem do starostwa bodajże w roku dwa tysiące jedenastym. Do teraz sytuacja nie została rozwiązana. Chodzi o budowę pieszojezdni na odcinku dwustu metrów. Na tej ulicy, nadmieniam, brakuje chodnika dla pieszych. Znajdują się tam trzy zakłady produkcyjne. Ruch pojazdów no, jest wzmożony, a jednocześnie zagraża to bezpieczeństwu poruszających się pieszych po jezdni. I druga sprawa, na ostatniej sesji zgłaszałem interpelację dotyczącą ulicy Łukowskiej i odwodnienia tejże ulicy. Przedstawiciel starostwa miał się spotkać w Czersku z przedstawicielem Urzędu Miejskiego w Czersku dwudziestego szóstego lutego, tak, taką mam tutaj informację od Państwa. I o decyzjach podjętych miałem zostać niezwłocznie poinformowany. Właśnie mija miesiąc, jeszcze nie mam informacji na ten temat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani Bożena? Proszę Pani Bożena Stępień.
Panie starosto, koledzy radni, ja mam takie krótkie pytanie. Kiedy rozpoczną się prace, pozimowe prace porządkowe na drogach, ulicach powiatowych?
Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos?
Bardzo proszę, pan Marek Szmaglinski.
Panie Przewodniczący, Panie Radni, tak się składa, że zarządcami dróg w Chojnicach są zarówno miasto, jak i powiat. Ja tutaj zwracam się do pana starosty w imieniu mieszkańców ulicy Niemcewicza, bo ta ulica jak gdyby została zapomniana przez powiat. Ona jest tutaj niedaleko starostwa. Jest stan nawierzchni i chodników jest w fatalnym stanie. Dlatego moja prośba dotyczy, aby nad nią się pochylić, zobaczyć, jak tam wygląda, no a potem podjąć konkretne działania przygotowawcze w budowie tej ulicy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tym punkcie?